Co?
Ale patrz, jaki basen mają tu w ogóle.
A, jakieś sztuczne palmy.
Ale czy to jest all inclusive tak naprawdę?
Nie, nie, w tej cenie to na pewno jakieś H B.
Nie, to jest bez... Cześć, dzieciaki!
Yy, pewnie nie możecie się doczekać wakacji, co?
No, my też!
Mam pomysł.
Wiem. Podróż do Grecji. Do Grecji.
Starożytnej?
Tak!
Tak!
Błyskawiczny dojazd pociągiem wyobraźni.
Podróż bez żadnych bagaży.
Wycieczka fakultatywna do Teatru Cieni.
A będą tam jakieś zwierzątka?
No pewnie. Zwierzątka pana Ezopa.
Nie musicie brać euro.
A będziemy śpiewać i tańczyć.
Tak! No pewnie, będą też zagadki.
Jeśli wam się spodobało, to świetnie!
Spotkajmy się więc w Teatrze Kamienica na spektaklu bajkowym Zwierzątka Pana Ezopa.
Zapraszają was serdecznie Talia.
I Ezop.
<laughs> To co, zbieramy się?
Zbieramy się, zbieramy się.
Ale fajnie poszło, prawda?